Witamy Was w kolejnym odcinku z kolejnej części ćwiczeń terenowych w Polsce Północnej. W tym odcinku odwiedzimy Jezioro Miedwie, Kołbacz, Banie i Krzywy Las. Zapraszam. Jezioro Miedwie, czyli jezioro, którego kontur widzicie na tej rycinie zamieszczonej na ekranie, to jezioro o genezie polodowcowej, a sam zbiornik jest pozostałością zastoiska pyrzyckiego, gdzie gromadziły się wody stopniejącego lądolodu. Jezioro to stanowi najgłębszą w Polsce kryptodepresję, blisko trzydzieści metrów pod poziomem morza, na dnie zbiornika. Jezioro to ma powierzchnię trzy tysiące pięćset dwadzieścia siedem hektarów, a długość linii brzegowej to prawie czterdzieści kilometrów. Jest to piąte co do wielkości jezioro w Polsce. Lustro wody znajduje się na wysokości czternaście metrów nad poziomem morza. Opactwo cystersów w Kołbaczu powstało w trzynastym wieku. Obecnie jest to jeden z najcenniejszych zabytków ceglanych na terenie województwa zachodniopomorskiego. Cystersi znacznie przyczynili się do ucywilizowania tych terenów, prowadząc szkoły i rozwijając gospodarkę rolną, rybołówstwo oraz manufaktury. Obecnie w zespole zabytków w Kołbaczu trwa remont. Liczymy, że powróci on do czasów swojej świetności. Na samym kościele cystersów w Kołbaczu można zauważyć jedną z wyjątkowych, a w zasadzie jedną z niewielu na terenie Polski, tak zwanych ślepych rozet. Jest to zabytek warty odnotowania. Przejazdem w kierunku Krzywego Lasu odwiedziliśmy również wieś Banie. Dawniej było to samodzielne miasto, które jednak utraciło prawa miejskie i stało się ponownie wsią.
Krzywy Las, czyli bór sosnowy o nietypowym wyglądzie, pomnik przyrody, ponieważ tym ten obszar jest, liczy sobie trzydzieści trzy setne hektara. Geneza wykrzywionych sosen może być różna, a najpewniej urosły one w ten sposób za sprawą gospodarki leśnej, hodującej te drzewa pod budowę statków. Obecnie teren ten cieszy się niebywałą popularnością wśród turystów odwiedzających województwo zachodniopomorskie. Dziękujemy Wam za uwagę w tej krótkiej relacji z drugiej części praktyk Polska Północna i zapraszamy Was do śledzenia kolejnych relacji oraz kolejnych filmów. Wraz z rozpoczęciem października wracamy z regularnymi seriami na tym kanale. Dziękujemy za uwagę.